Rzeszów24.pl. Zaobserwuj nas, zostaw reakcję i bądź na bieżąco.
Panowie, dam wam możliwość. Proszę się zachować kulturalnie. Dam panu możliwość zabrania głosu. Proszę usiąść, tak? Bardzo proszę usiąść. Proszę o spokój, proszę usiąść. Rozmawialiśmy o tym. Proszę usiąść, panowie. Bardzo. Panowie, ja rozumiem, jeszcze jajek nie ma pan na konferencji, ale wszystko przed nami. Bardzo proszę o spokój. Bardzo proszę o spokój. Bardzo proszę o spokój. Będziecie Państwo mieli możliwość zadania pytań. Obiecałem, że tak będzie. I proszę o to, żebyście się kulturalnie zachowali. O nic więcej nie proszę. Jeżeli się mamy szanować, możemy podyskutować twardo, ale proszę o spokój. Proszę o spokój.
Za tyle pracuję, za ile pracuję.
A co mnie to obchodzi?
No ale to nieprawda, że wygwizdać
A oni mają pracować za darmo rolnicy?
Proszę o spokój.
rolnicy, żeby... A to, co ja robię za jakieś kolosalne pieniądze i robię za tyle?
Proszę o spokój.
Ale za darmo można pracować?
To do ministra. No, ale to jest moja robota.
Ministrowi to powiedz.
I to do mnie należy, żeby porządek utrzymać.
Bardzo proszę o spokój i o zimną krew. Mamy świadomość trudnej sytuacji. Będziemy chcieli rozmawiać.
Zasłużył sobie na to. Ale róbcie sobie zamieszanie.
Bardzo proszę o spokój. Wracamy w takim razie do naszego panelu.
No.
Panowie, jesteście gośćmi.
Macie szansę powiedzieć, o co wam chodzi.
Proszę pani. Proszę państwa,
Ale nie róbmy zadymy tam, gdzie nie potrzeba. Naprawdę.
Tak się nie
Po prostu chcecie, jedźcie pod Ministerstwo Rolnictwa i róbcie co chcecie.
Zakomunikować.
Nikt wam nie zabroni.
I załatwić problemy,
Jak się nie da? Wszystko się da. Tu przyjechaliście, robicie zadymy.
Posłuchajcie, posiedźcie, będziecie chcieli głos będzie.
Bo tutaj się da.
Ale to
Zapowiedziałem Państwu, że będziemy mieli możliwość zadawania pytań i chciałbym, aby to uszanować. Bardzo o to proszę.
O, widzicie panowie, na to my żeśmy czekali.
Nie spodziewaliśmy się takiej scenografii, ale takie jest życie.
Płaci europejski
Bardzo dziękuję za mikrofon.
Skończy się panel, mogą państwo dyskutować.
Mam nadzieję, że możemy kontynuować.
Niech pan zobaczy, co tam Gość do jesteśmy gośćmi.
Na razie ten formularz.
Panie premierze, w takim razie oddaję głos, ale poczekamy jeszcze.
Niech sobie na zadymy na ulicy robią, nie tutaj.
Ale po co?
Ale to weź mikrofon i rozmawiaj.
A co, nie mogą mieć kamizelki, nie mogą mieć?
A nie zachowuj się jak idiota.
Jak masz kamizelkę, no to o co chodzi?
Nie, ja nie mówię, broń Boże, o kamizelkach. O to, żeby było cisza, szanujmy się.
Prosimy, tak, ale prosimy mieć jednak ciszę na sali.
A nie róbmy jaj, dobra?
To niech minister słucha, niech szanuje
Prosimy
To sobie taki
rolników, niech szanuje nasz głos, niech szanuje głos
bardzo proszę o spokój, tak?
ministrów sobie tam załatwiajcie na zewnątrz.
rolników.
Proszę panią, nie może być tu rajbas, dobra?
Pozwólcie Państwo przeprowadzić tą dyskusję. Obiecałem, że udzielę Państwu głosu
Będziecie dyskutować teraz.
i każdy będzie miał możliwość zadania krótkiego pytania i się wypowiedzieć. A zatem uszanujcie Państwo to, że kilkaset osób oraz internauci chcą usłyszeć naszą debatę.
Proszę Państwa, no, 10 osób jest innego zdania i chce próbować awanturę. 1000 osób chce tego wysłuchać. Momencik, momencik.
To miliony!
Posłuchaj, jeżeli nie dopuszczono by was do debaty, to możecie mieć o to pretensje.
Co? Co powiedział?
Natomiast dajcie szansę zgłosić swoje problemy, niech minister i komisarz odpowiedzą na nie i jeżeli nie wypełnią tego, do czego są zobowiązani, możecie protestować. Ale taka musi być kolejność, nie inna. Ja protestowałem i zamykano mnie w więzieniu za to. Ja podpisywałem porozumienie rzeszowskie 30 lat temu, cały stan przesiedziałem w więzieniu. Wtedy za wolne słowo zamykano.
Proszę, <clears throat> proszę o spokój.
Dzisiaj macie szansę zaprezentować swoje stanowisko i uszanujcie to, bo to jest wymóg demokracji. Nie może być tak, że 10 zakłóci porządek i możliwość prawdziwej debaty.
Ale proszę, szanowni Państwo, jeżeli chcecie, aby także Państwa uszanować, a my Was chcemy uszanować, to i uszanujcie nas.
Posłuchajcie. Dokładnie.
Bardzo o to proszę, tak? Ja zapowiedziałem i zaproponowałem, że będzie możliwość zadawania pytań i bardzo proszę, abyśmy teraz nie zakłócali sobie. Umówmy się, że nie ma buczenia, nie ma krzyczenia. Skrócimy nieco tę część wstępną debaty. Im dłużej będziemy się teraz negocjować, tym mniej będziemy mieli czasu. Dopuszczę Państwa do głosu. Bardzo proszę. I teraz już proszę o spokój.
Rzeszów24.pl. Zaobserwuj nas, zostaw reakcję i bądź na bieżąco.